Cześć, witajcie ponownie w kolejnym odcinku Half-Life dwa. Ostatnio szukałem przez pół, przez pół mojego odcinka apteczek, ale w końcu udało mi się je znaleźć. Jak już je znalazłem, to oczywiście mnie rozpykali znowu skubani. Nie wiem, gdzie teraz trzeba iść, no ale dobra, może, może idźmy tędy, może niech oni tam pierwsze idą. Coś tam spenetrują. Okej, jest loading, czyli jesteśmy na dobrej drodze do celu. Dobra, załadowało się elegancko. Tu jeszcze jest ammo, a czy ten, ee, życie. Dobra, o to mi chodziło. Zobaczmy, co tu jest. Jest tutaj parę naboi, świetnie. Eee, no i nic. Idźmy, idźmy, gdzie? Tu czy tu? Tu żeśmy przyszli, więc chyba raczej tędy trzeba iść. Czy tu coś jest? A, tak jest, tam jest. Tam są chłopcy nasi. Dobrze, dobrze. O, tam jest gorsza sprawa. Tam trzeba będzie grenadesa wrzucić znowu. Dobra, świetny strzał. Perfekto. Di perfecto. Nie, bo mnie tu rozpierniczy. Spadać. Dobra. Uuu. Duża hala tu jest jakaś. Dobra, niech chłopcy tam lecą zobaczyć, co tam się dzieje. Może ktoś tam akurat wyskoczy. A właśnie. Jak tak też myślałem. Ja tam się na razie nie pakuję, nie, nie ma bata. Mamy tu kuszę, a mamy kuszę, ale nie mamy naboi do kuszy, znaczy to strzał do kuszy. Szkoda. No idźcie tam, weźcie, zróbcie ich, nie? Pięknie, dobra. Tam jeszcze jeden został.
Kurde, tam jeszcze ich jest dość dużo. Musimy się troszkę tutaj przetransportować w innym kierunku. Okej. Dobra. Nie jest najgorzej. Tu żeśmy sobie poradzili jakoś, a dokładnie moi ziomkowie. Kurde, bez nich to by to było naprawdę cholernie, cholernie trudno. Fuck, tam było ten. Eee... No zapomniałem teraz, jak to się kurde nazywa. Nie mina, tylko... O fuck, tam znowu są dwa te... Kurwa mać. Tutaj nie da się przejść, nie? Aha, to tu jest, dobra. Ja tutaj rzucę tego granata sobie, cyk, spokojnie. To jeszcze jakieś inne są, dobra. Może akurat tych nie trzeba będzie rozwalać, albo może i trzeba będzie, nie wiem, zobaczymy. To jest dobre. Zróbmy to tak samo jak przedtem. No nie chcę tam wejść, co za kurwa dziadostwo. Ja pierdolę. Dobra. Tu też coś nadupia. O fuck, tu są nie, nie nasi.
Dobra. Ach, nie tak to miało wyglądać. To muszę zabrać stąd. Dobre. Kurwa, ile tego tu jest, ja pierdzielę. Czemu ci moi tu nie chcą iść? A, są, dobra. <clears throat> Mamy jeszcze jakiś granat? Mamy. Granaty jeszcze mamy cztery nawet, to to nie jest źle. Kurwa, ale nie tak to miałem rzucić, ja pierdolę. Ale ja tu kaleka jestem, no. Uuu, coś, coś, coś tu jedzie. Shit. Dobra. Jest kolejny zapas ammo. To jest znaczy się pancerzu, przepraszam. Już mi się to dupczy wszystko. Ale sami wiecie. Dobra. Eee, czyli tak, tu mamy chyba wszystko załatwione. Tu raczej nie przejdziemy. Kurde, szkoda. Bo znów trzeba szukać przejścia, które nie wiem gdzie jest. Gdzieś, coś tu gdzieś napieprza, ale nie wiem gdzie. Gdzie tu trzeba iść? Hmm. Jeszcze raz tylko pójdę do góry, zobaczę, czy tam czasem nie było jakiejś wajchy znowu, którą trzeba było spuścić. Nie, tu nie ma nic, dobra. <clears throat> To możemy iść w dół z powrotem. Tędy, dobra. Kurde, i gdzie teraz? No, tu nic nie ma. Tu mi się też nic nie otwarło. O, już wiem, to się nazywało proxy ta mina.
Tu coś cały czas gdzieś na dupie, ale nie wiem gdzie dokładnie. Ale tu się nie da przejść, no nie ma szans, żeby tu przejść. Oj, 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 dobra, idźcie, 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 no. Zobaczmy, czy żeśmy tu czegoś jeszcze nie pominęli przez przypadek. Tylko że oni chyba cały czas giną, bo tutaj... Hmm. Ale tu nie ma nic już, kurde, tutaj... Chyba że tam trzeba iść. Ale tutaj, tutaj nie wskoczę na pewno, zabata. A nie, da... dało się skoczyć, dobra. Chyba jesteśmy na dobrej drodze.
Blood toxin level automatic medical
Ale śmieć pierdzielony. Ja pierdzielę. Co za śmieć.
Emergency. User death imminent. Seek medical attention.
Chwila, ja chyba stąd przyszedłem przecież, nie? Czy nie? Nie. A, z drugiej strony to jest i tak to samo wejście. Tylko że to tak można przejść. Hmm. No tutaj żeśmy już wszędzie byli, więc tutaj raczej się nie da nigdzie indziej wejść. Holy shit, no. Jedyne co, to bym tutaj mógł jakoś wejść. Ale tutaj się nie da wejść. Eee, I tutaj do tych następnych drzwi, ale tutaj też, też jest coś nie za bardzo, więc kurde nie wiem, czy tutaj jakoś... Ale tu nie ma nic, tutaj się nie da nic wybić. Hmm. Eee, dobra, kurde, dalej nie wiem, gdzie tu trzeba znaleźć to pieprzone wejście.
Ale myślę, że sobie z tym e, jakoś poradzimy. Kurde, na pewno trzeba wejść na tą halę, bo tutaj nic więcej nie ma. Chwila, tu chyba jest dziura, patrzcie. A, tego nie wiedziałem, kurde. No, faktycznie. Ale oni tam nie wskoczą. A to nic, ciśniemy tutaj. O cholera. O cholera, jasna. Niedobrze. Aczkolwiek... What the fuck, to, to nie był dobry pomysł. Już? A, myślałem, że będzie gorzej. Dobra, nie był, nie był, nie był, nie, nie był taki mocny. Pewnie jakbyśmy grali na hardzie, to byłoby trudniej, ale na drugim stopniu trudności to e, wygląda to troszkę, troszkę inaczej. Dobra, idźmy sobie, nie wiem, czy tędy, czy tędy. Chyba ani tędy, ani tędy. Może tutaj jakoś się da tutaj przed, przedrzeć, czy też nie. Da się to jakoś rozwalić? Nie. E, no to nic, musimy się wrócić, zobaczyć, czy coś tu jeszcze jest. Ale ja tu nic, nic tutaj nie widzę. Hmm. Tu chyba trzeba iść, dobra. Nie? Chyba tak, jednak tak, dobra. Tu się da na, na pewno przejść i zobaczmy, dokąd nas to doprowadzi. Czy coś tu jeszcze jest? Wow, apteczka, na tego się nie spodziewałem. Ale fajnie, fajnie, że jest. Dobra, przejdźmy sobie tędy tutaj. Uuu. Giń, śmieciu. No tutaj za przyjaźnie to tutaj nie wygląda, wam powiem. Ale cóż, cóż poradzić. Co to było? Dobra, my chyba tu musimy wejść, z tego co widzę.
O cholera, te ściany się ten... Te ściany się przesuwają, patrzcie. Dobra, idziemy w dół, hop. I mamy wczytywanie kolejnego, kolejnej mapki prawdopodobnie. A raczej na pewno. E, mamy także nowy rozdział. Dobra, moi kochani, to na tym sobie zakończymy ten odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę. I oczywiście, jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie, aby lajkować, subskrybować mój kanał. Zapraszam was także na mojego e, fanpagę, na którym również dowiecie się, e, jeżeli będą chodzić jakieś nowe filmy, nowe vlogi i jakieś więcej informacji na mój temat. Tak więc jeszcze raz dziękuję wam, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejose!